No i w tej chwili znajduję się w kolejnym takim miejscu nad morzem. Teraz jest, jakby powiedzieć, znajduję się w Rozewiu. Tam za drzewami rozpościera się Bałtyk. Ja jestem na takim bardzo wysokim miejscu na klifie. Nie wiem, co znaczy ten wskaźnik. Czy to jakiś punkt wysokości, czy numer oznaczenia. A ja znajduję się w miejscu, gdzie znajduje się bateria artylerii stałej. I to miejsce jest bardzo zarośnięte. Ja spróbuję tu wejść i patrzymy, co tu jest. Już widzimy ten obiekt tutaj. Nie czytałem na temat jego tak bardzo dokładnie. Takie ino wzmianki, ale czy wejdę tam całkowicie gdzieś do środka, bo któryś, tu jest kilka takich obiektów na tym terenie. I jeden wiem, że jest jakiś, co bardzo dwa czy trzy poziomy w dół. Nie wiem, co tutaj jest, ale tu jest jakaś studnia. Nie wiem, czy tutaj coś dojrzymy, ale raczej nie. Spróbuję coś rzucić. Jakiś <clears throat> będziemy wiedzieć, jak tam głęboko, tylko akurat ten trep nie ma nic, żadnego kamienia. Jest jakiś patyk. Parę metrów. To jest jakaś pewnie była studnia kanalizacyjna albo coś. A my jesteśmy tutaj. Tu jest takie otoczone wałem. I idziemy tutaj od tej strony. Obejrzymy sobie tu, później gdzieś poszukamy jeszcze. Wiem, że po drugiej stronie, tam gdzieś kawałek dalej jest jeszcze coś, ale zejdziemy tu, bo nie będziemy tam. <laughs> Jest jakiś głęboki studzienka.
Też już się trochę to wszystko zawala, widać. Jest podkopane. Czy się wejdzie do tego w ogóle? Nie widać wejścia. Czy to będzie z góry? Tu pewnie coś jest, ale zerkniemy jeszcze tu. Tu nie było chyba nic. Jak ja tam patrzałem. Nie. Aha, tu jest druga studzienka. To będzie wejście tam. I pewnie w górze była jakaś bateria. Czy wejdziemy tam? Zobaczymy na razie. No jesteśmy tu. Jakoś się wyspinałem, gorzej będzie zejść, bo zawsze wyjście jest łatwiejsze. I tu jest tak, tu nie widać na razie nic. Wezmę sobie plecaka na razie na bok. Nie będę się z nim spinał po tych dziurach tu. Jest kolejne. No, no, no. Tak, tutaj były ustawione prawdopodobnie właśnie. No, jest. Najcudowniejsze to chyba właśnie tu jest to. <laughs> Prawda? Zobaczymy do dziury. Jest pięknie. Jest to. Żeby to jeszcze było w całości, to by dopiero było piękne.
No, cały mechanizm właśnie tutaj, te tryby, nie tryby tu były, które ustawiały odpowiedniej pozycji działo. Tego już nie ma. No ale jest to, co jest. I na tyle jest elegancko. I tak. I tu ostrzał nad morze pilnowało granic. Bezpośrednie jakby powiedzieć, ostrzał z morza też był utrudniony, bo to jest właśnie w takim otoczone takim wałem ziemnym. Teraz zobaczymy, jeszcze sobie zajdziemy właśnie na dół. Tu jest dużo takich właśnie wentylacyjnych, bo jeśli nie spodziewałem się takiego tutaj i dlatego nie wziąłem też takiego. A, tu prawdopodobnie była winda na pociski. Tutaj transportowano tak. Tutaj transportowano po prostu pociski do tego. To się otwierało. Tutaj po tych szynach chodziła taka winda wyciągowa. No, zejdziemy sobie niżej. Tu też był jakiś po prostu schowek. Tak samo i tu z drugiej strony też jest ta sama winda. <laughs> Szkoda, że sobie nie wziąłem lepszego oświetlenia, bo ja tu nie zauważyłem na początku, jak to jest tu głęboko. Czy to jest ta budowla, co ma dwa poziomy w dół? Wziąłbym sobie lepszą latarkę, oświetlenie, ale wezmę sobie, sprawdzę jeszcze tutaj, żeby mi nikt nie... A, tu nie, bo zdążę wyjść, bo będzie słychać jak ktoś. Bo wolę nie zostawiać plecaka.
Pięknie. No, to naprawdę tu jest bardzo faktycznie głęboko, ale muszę patrzeć pod nogi, bo to jednak tu się... <coughs> A, to są jakby powiedzieć takie podwójne wejścia, żeby po prostu jeden drugiemu nie zawadzał. Tu też po prostu były skoble, które zapora, która była. I tu jest to miejsce pod właśnie armatami. Słabo widoczne. O, i tu jest właśnie ta winda, gdzie ciekawe, czy ona tylko jest stąd, z tej pozycji, czy jeszcze tam wchodziło w dół. Ale dotąd jest na pewno. I tam właśnie wyciągają. Pięknie. A tu proszę, wózek transportowy. Jeszcze rolki proszę. Haha. To jest właśnie takie rzeczy, to są piękne. Tutaj składowano pociski. Jeszcze tutaj zerknę. Tu pewnie było, nie wiem co, ale tu było wejście ewakuacyjne. Tak, tutaj było do tego, a tam do tamtego, jeszcze drugiego, tu były jakieś po prostu jakieś urządzenie, pewnie albo jakieś powietrzne urządzenie, które pod ciśnieniem całą tą maszynerię tam obracało. Jakaś pompa, jakaś kompresor, coś w stylu kompresora, ale to... No i tu widzimy drugiej strony też właśnie te rolki. Ha, no to fajnie, bardzo ciekawe. Tak. I tutaj było, właśnie jest ta winda. I tam jest do kolejne. To jest takie ewakuacyjne wyjście. Natomiast tutaj są schody.
Tutaj jest coś takiego było. Później to jest drzewo, to nie będziemy. Tu też jest jakiś... O! Aha, gdyby... Co tu jest? No to pewnie jest z dołu. Z dołu to będzie. No to ekstra. No to idziemy teraz na dół. Tu coś wyczytałem gdzieś, że wchodząc w dół trzeba sobie wziąć jedzenie, bo można się zgubić. No to pewnie, no takie teraz młode co są, to po prostu one, jakby powiedzieć, bez telefonu czy bez tego to się nie ruszy, bo zginie. Jest takie powiedzenie, jak babcia zwraca się do wnuczka: wnuczku, czemu cię już tydzień u mnie nie było? A bo wiesz co, babciu, bo mi się aplikacja w telefonie zepsuła i nie wiedziałem, jak trafić. No i tak właśnie jest, że teraz po prostu ci młodzi ludzie, nie wszyscy, ale bardzo ogrom po prostu ma to do siebie, że po prostu oni nie potrafią żyć bez różnych rzeczy. Ja jestem jeszcze z tego pokolenia ginących dinozaurów, gdzie po prostu jestem w stanie przeżyć w najdzikszych miejscach. Z bajora się napije wody i nic nie będzie, a młody niektóry się napije z kranu i już ma biegunkę. Tu proszę, urządzenia. Tu była jakaś pompa i coś tu było. Proszę, jeszcze zawory. Pięknie. Tu my byli, tu my byli. A tam co jest jeszcze? Tu nie byłem. Też tak chodzę, bo może być coś, jakaś dziura zasypana. I Zerkniemy, co tam jest, jakieś dziurska, gdzie one prowadzą. Nie zauważyłem, czy jeszcze idą w dół jakieś schody. Dobra, to stąd już wychodzimy. No i tu jeszcze coś jest. Ale to już chyba nie wiem. A może by tu było? Nie. Tu już nie ma. Więc bardzo ciekawy obiekt. Bardzo ciekawy. Kusi mnie, żeby iść tam na drugą, jeszcze kawałek stąd dalej jakiś od tego miejsca jest podobno, ale tylko teraz jest tam już ogrodzone. Ogrodzenie jest naprawione i nie chcę też tak. No i jeszcze tu zerkniemy jeszcze raz na ten wspaniały obiekt. No to mi się najbardziej, że tu się ostało takie. No i co, na razie zakończę z tego miejsca taką relację. A jak coś tu znajdę w pobliżu, to jeszcze zrobię jakiś drugi ewentualnie filmik, nagranie. Także do zobaczenia wszystkim.